Cześć, z tej strony Romeo, zapraszam was na kolejny odcinek serii Minecraft, Minecrafta na modach All the Mods. Także chciałem pokazać od razu, że troszkę tutaj pobudowałem, przygotowałem e, pokój do enchantu, jeszcze nie jest gotowy, tutaj sobie troszkę dokończymy. E, no i trzeba biblioteczkę zbudować, w tym modzie są też zaawansowane biblioteczki. Także coś fajnego. Tu będzie taki balkonik, przedsionek, coś bardzo fajnego. No niestety pogoda troszkę nie sprzyja, bo pada deszczyk, ale to nie szkodzi. Nam to nie przeszkadza. Mamy kask tutaj, o, który zadziała. No a wycieczkę po dachu można zrobić, proszę bardzo, tam kurczaczki nawet są, o. Ten kurczak nam bardzo się przydał. Przynajmniej jeden z nich. Jak widzicie, tutaj schodów nie ma. Oczywiście ja po dachu nie schodzę jak, jak ninja w noktowizorze. Tylko po prostu mamy tutaj white elevator. Ach, i jesteśmy tutaj niżej. Także zaczynamy. A, jeszcze na szybko coś pokażę wam. E, do tego moda Ars e, zrobiłem coś takiego jak Agronomic Source Link i ten słoik, który dostaliśmy z questa. No i ten słoik się napełnia taką magiczną esencją, jak tylko tu coś rośnie. Także zaraz to sobie, o, prawym przyciskiem myszy i będzie rosnąć od nowa. Tutaj jeszcze później posadzimy jakieś, e, myślę, że arbuzy. Arbuzy będą w sam raz. Także to możemy włożyć tutaj prawym przyciskiem myszy i tak samo jest e, z tą pszenicą. Tutaj e, z tego domku, z tego pieca tak naprawdę pociągnąłem rurę do, do przedmiotów, e, że jak coś nam się spali, to po prostu wyląduje tutaj. Jeszcze nie testowałem, ale zaraz to przetestujemy. Jest... A nie, rury nam zabrakło. No tak, musimy robić. Ale najpierw chciałem wam coś pokazać, a mianowicie w ostatnim odcinku pokazałem wam taką miksturkę, e, którą kraftuje się, no troszkę na początku to jest kłopotliwe, ale jak już e, systematycznie pobieramy te wszystkie zasoby, jak Ender Pearl i takie tam, no to jest coraz łatwiej. No i tą miksturkę robi się w ten sposób i każdą inną tego typu robi się tak samo, tylko zamiast tego diamentu dajemy coś innego, tak? Więc tutaj możemy wcisnąć sobie literkę U. No nie. Coś tutaj nie zadziałało. No nie, tu... O, przepraszam, trzeba przełączyć na statyw. Eee, no i możemy sobie Allthemodium, to jest bardzo fajne. E, już sobie zrobiłem taką miksturkę. Eee, no i jest na wszystko inne. I generalnie zrobimy sobie dla przykładu wam pokazać, dla emeraldu właśnie. Także tutaj mam przygotowaną wodę.
Tutaj bierzemy sobie cukier. A, i tak od razu wam powiem, ulepszyłem sobie plecak. Bardzo fajna sprawa. Od razu wam pokażę. To po prostu są zwykłe plecaki, tylko tak, przechodzimy ze zwykłego plecaka, tak, który się robi w ten sposób, że mamy te cztery skóry, sznurki, skrzynie. Później ulepszamy go do iron, czyli po prostu zużywamy żelazo, później używamy golda, no później diamenciki, a ja już mam z netherytu. Tak? I idziemy, wystarczy, <laughs> myślałem na początku, że trzeba dużo mieć tych sztabek, ale te sztabki są drogie w produkcji, a wystarczy mieć jedną na jeden item. Tak samo tyczy się e, miecza, kilofa, tak? Na tym stole sobie robimy, wrzucamy tutaj item, tą sztabkę, także tak to działa. No i wracając do naszej miksturki, a i tu te ulepszenia warto zrobić sobie do e, feeding, czyli do żywienia, że on automatycznie pobiera, jak tylko jest głodny, jak mu schodzi H P, tak? No i jeszcze mam takie ulepszenie, pokażę wam. E, stack upgrade tier. I po prostu możemy mieć w jednym stacku więcej itemów, tak jak widzicie tutaj cukier jest sto dwadzieścia cztery. I stakuje nam się bardzo ładnie. Także dobra, e, potrzebujemy ten cukier, cukier bierzemy sobie. Proszę bardzo, zrobi nam się miksturka. I jak to się nazywa? M. Wiem, jak to wygląda, ale czasami są problemy <laughs> z nazwą. I tą miksturkę robi się tak samo, tak? Ale to jeszcze nie jest koniec, bo pokażę wam, co można lepszego zrobić. Jak tylko nam się tu zrobi. Proszę bardzo, mamy. Teraz potrzebujemy emeraldu. Mamy? Mamy. Mamy emerald. Bierzemy to. Bierzemy to. Bierzemy to. O, tu w ekwipunku nawet miałem emeraldy. No i generalnie musimy zrobić coś takiego. Ale najpierw musimy zrobić to, tak? Pamiętamy z ostatniego odcinka. Rach, wrzucamy to. Nie? Wrzucamy emeralda. Proszę bardzo. Co robimy z tym? Mamy tutaj. To sobie odniesiemy od razu. Na ulepszenie, ulepszone skrzynie. Te skrzynie tak samo się upgrade'uje. Wystarczy sobie e, włączyć tutaj upgrade. To można go osobno robić, nie trzeba tej skrzyni ściągać. Hmm. Także bardzo przydatna rzecz. O, proszę bardzo, mamy gotowe. Tutaj zacznie się złoto przetapiać. Proszę bardzo, mamy ten Moonday Potion. Wrzucamy. O, zaraz, zaraz będzie gotowe. W międzyczasie pobierzemy sobie materiały. Raz, dwa, trzy. Potrzebuję trzy takie rzeczy.
To sobie schowamy spokojnie. Które rzeczy nie wiem jeszcze co do czego jest, ale z czasem wszystko sobie ogarniemy. A? Mamy miksturki. Dobra. Co dobrego można zrobić? Oczywiście te miksturki to jest tak, że wystarczy to na pięć minut, tak? Ale produkujemy od razu trzy na raz, także to jest bardzo pozytywna rzecz dla nas. Ale co można lepszego zrobić? No można zrobić coś takiego. Tutaj, jak widzicie, coś takiego można zrobić. I to jest taki przedmiot, który po prostu używamy. Czas działania jest pięć minut, ale mamy o wiele więcej użyć, tak? No i co? Blaze powdery sześć, te miksturki, no to standardowo je mamy. Proszę bardzo, jak to działa? Zaraz wam pokażę, bo już tutaj kilka mam. Mam na diamenty, Allthemodium, a to jest Mana Regeneration i Netherite. Akurat brakuje mi tych emeraldów, także pójdziemy sobie po emeraldy, aby, abyście zobaczyli na własne oczy, jakie to jest przydatne, dlaczego warto właśnie zrobić sobie coś takiego, zamiast po prostu wypić te miksturki, tak? Oczywiście te miksturki i tak się nam zwrócą. O, widzicie? Teleport pad. Shift prawym i idziemy do takiego wymiaru, gdzie... Oj, co to jest? A, gdzie możemy sobie tylko... Oho, tam bym nie chciał spać. Paść. Gdzie po prostu sobie tylko kopiemy, tak? Chyba że ktoś tutaj chce produkować jakieś inne rzeczy. I jedna nowość z Allthemodium właśnie jest bardzo fajna rzecz, jaką jest ten kilof. On się nigdy nie kończy, tak samo jest z mieczem. Ja jeszcze nie zaenchantowałem tego. Mam jeszcze taką zbroję tutaj, ale enchanty troszkę są drogie. O, tutaj. Prawda, jest świetna rzecz. Mam ubrane w tej chwili e, tylko spodnie. Także idziemy. Klikamy sobie tutaj prawym. Ha, widzicie? Widzicie, jak to działa? Fantastycznego. Tutaj bierzemy sobie A O E. Wynalazłem to A O E. Pokażę wam jeszcze, jak to zrobić, bo to troszkę może problemów sprawiać. No i możemy tutaj z tyldą kopać, bo ten kilof nie niszczy się. Żelazo przyda się. Proszę bardzo. Zaraz te emeraldy nam się tu zwrócą. A tego czarma idzie na dodatek zaenchantować sobie. A do czego nam się to przyda? To przyda nam się do zrobienia takiego przedmiotu, jakim jest dank. Dank to taki przedmiot, gdzie możemy ustawić go tak, że automatycznie to, co nam się kopie, e, zostanie umieszczone w takim danku. Na początku robi się to w łatwy sposób, tak? Węgiel, potem używa się redstone'a, z redstone'a przechodzi się na bloki właśnie golda, troszkę drogę, tak? No i teraz właśnie diamentów już mam, ale potrzebuję te emeraldy, tak? Już kilka klocków sobie tam gdzieś zebrałem, no ale potrzebujemy jeszcze to, to ulepszyć. I generalnie prawym przyciskiem myszy tu możemy ten ustawić sobie, tak? Ustawiłem sobie na żółte, czyli to, co umieszczę tutaj, z automatu zacznie mi wpadać. I to jest bardzo przydatna rzecz, jaka nas interesuje. Mogę nawet ustawić sobie rudę żelaza, tak? No coś naprawdę niesamowitego, bardzo przydatna rzecz. Także polecam zrobić. To jest chyba uranium, tak? No i jest taka sprawa, że jak kopiemy z tym kilofem, z tyldą, należy pamiętać o tym, aby mieć w tym ekwipunku albo po prostu jakieś jedzenie mieć ze sobą i spożywać. Bo jak widzicie, jak kopiemy z tyldą, no to już jesteśmy głodni, tak? No, bardzo ważne, bo można nagle sobie umrzeć, niestety. Ale dla nas to nie problem. Klikamy sobie Home. A w danku co mamy? Wszystko, co wykopywaliśmy. trzy i pół tysiąca cobblestone'a, tak? Ale możemy tam jeszcze wrócić. Przepraszam, komenda back. Używamy. Proszę, proszę, jak pięknie. Taka optymalizacja, aby <laughs> szybciej nam się kopało, to możemy po prostu wcisnąć W, od razu z tyldą i naprzód ten kilof spokojnie sobie z tym poradzi, tak? No i jest bardzo duża zaleta jego, że nam się nie kończy, no i wszystko wykopiemy, tak? Obsydian nawet. Proszę bardzo. Jak widzicie, on się nie kończy. Proszę bardzo, po drogą diamenciki. Coś takiego, redstone też nam się przyda. Proszę bardzo. <laughs> Znalezione diamenty, także ten e, e, Mining Dimension to jest naprawdę świetna sprawa. Tylko trzeba do tego portalu z-, znaleźć tą rudę właśnie Allthemodium, a żeby ją wykopać, to trzeba netherite znaleźć, tak? Także tutaj jest duża zaleta, że gramy na serwerze, gdzie są ludzie właśnie, którzy nas wesprą, niektóre aspekty ogarną, tak, że na przykład jest ten portal zrobiony, to już kolega po prostu, e, który po prostu już to ogarnął, także kopiemy ku jego chwale, podzięce za to. Naprawdę niebywałe dokonanie. O, kopiemy sobie tu, możemy nawet pod siebie jakoś kopać, no bo tutaj lawy nie będzie, tak? O, i już jesteśmy tutaj, nether mamy, tak? Trochę to wygląda jak Wolfenstein z tą czerwoną podłogą. O, złoto przydaje się. Tutaj chyba emeraldów już nie znajdziemy, ale możemy skorzystać z, z diamentów oraz netheritu. Proszę bardzo. Będzie nam się świecić. Widzicie? Możemy się wesprzeć czarą trochę.
No i z tyldą kopiemy. Eee, kilof da radę. Trochę to twarde, proszę bardzo, wypadło. Kopiemy dalej. Nam się to zwróci. To się już zwróciło. Praktycznie rzecz biorąc. Nie wiem, co to jest. Tym bardziej to. No, widać na jakim poziomie, tak? Jeżeli ktoś e, nie ma tego jeszcze, no to jak uda mu się tutaj dostać, no to proszę bardzo, na jakim poziomie to już można znaleźć, tak? Już jest taka, taki tip. O, ładnie można tak tunel kopać. Chyba już nic nie występuje. A chyba tą skrzynię sobie ulepszymy. Pokażę wam od razu, jak się ulepsza skrzynię. Potrzebujemy troszkę proszku, potrzebujemy troszkę patyczków. Robimy sobie najpierw czerwone pochodnie. Od razu zrobiłem dwie. Tak? Dwie. A teraz potrzebujemy żelaza. Będziemy potrzebować też złota. Ale złoto sobie przetopimy. Złoto sobie, proszę Państwa, przetopimy. I tak, robimy tak. Tutaj dajemy pochodnie. Dajemy złotko. Yy, żelazo, przepraszam. Yy, proszę bardzo. Skrzynia nagle się powiększyła. A i to wyłączamy, tak? Bo to niestety jest drogę. Znaczy już mamy troszkę tego, ale, ale na przyszłość to pamiętajcie o tym, aby to wyłączyć. Tak. No i teraz taka skrzynia jest żelazna. Możemy tutaj oczywiście ulepszyć ulepszeniem. E, możemy ulepszyć skrzynię. Tutaj jest e, do plecaka ulepszenia, ale do skrzyni jest coś tutaj. O, proszę bardzo. Taką karteczkę, upgrade base i drewno dookoła. Mamy tier. To się robi w ten sposób z żelaza, ale możemy też dostać z questa i ja to gdzieś tutaj miałem. Proszę bardzo. I jak, jak robimy to tu? Oczywiście musimy, żeby zrobić tier dwa, no, no na, musimy mieć tier jeden, ale z tym nie będzie problemu, tak? Proszę bardzo. Stack upgrade. Block of iron. Mamy tyle żelaza? Zaraz zobaczymy. Żelazem generalnie jest tak, że z tego nie mamy.
Bo szczerze mówiąc zawsze je pomijam. A potem brakuje. No dobra, to może najpierw pokażę ten upgrade, jak tą skrzynię ulepszyć. No i analogicznie, tak? Rach, proszę bardzo. I jest złota. Jeszcze większa, tak? I to jeszcze nie koniec. Potrzebujemy jeszcze jeden czerwony proszek. Robimy sobie jeszcze czerwoną pochodnię. I teraz coś takiego. Upgrade. Ze złotego przechodzimy na e, diamentowe ulepszenie, tak? No, mieliśmy tu diamenty, nam po drogą gdzieś wpadły, także e, nie powinno być problemu z tym. Potrzebujemy osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Odkładamy sobie, aby nie zgubić. O, przepraszam. Oj, to nie tak. I teraz tak dla porównania, tak? Tak to wygląda. O, no jest duża, nie? Proszę bardzo. I jest jeszcze większa. Także po prostu zróbcie to, będzie szacun na wiosce. Ja tutaj sobie pomału będę ulepszać wszystko. Potrzebujemy jeszcze troszkę, taki mały tip. Można tutaj wcisnąć balans i zrobić ile trzeba. Ile potrzebujemy? Potrzebujemy czterech, tak? Tutaj mamy czwórkę, więc więcej nie pójdzie. Emerald, emeraldy odkładamy, mamy jedenaście, także spoko. No i generalnie chciałem wam pokazać z tym dankiem, tak? Tutaj mamy itemy, o nie, nie musimy się martwić. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jeszcze większy, jeszcze więcej można w niego ładować. Tak to wygląda. Dziękuję za uwagę. A, jeszcze to. Pamiętać o takich rzeczach, żeby to sobie ładnie schować, żeby to nie zginęło nigdzie. I będzie dobrze. O, proszę bardzo, sześćdziesiąt sztabek tego Allthemodium, tak? To będziemy musieli zrobić jeszcze raz. To idzie zaenchantować, tylko trzeba mieć setny poziom i wtedy e, to się nigdy nie niszczy. Także coś fajnego. Także to już koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i trzymajcie się do następnego razu. Trzymajcie się. Hej, hej!